Więc na początku chciałem powiedzieć tylko, że nie będzie to długi film. No i generalnie zaczniemy go od tego, jaki sprzęt wybrałem. Więc ta klisza tutaj to jest właśnie Fujifilm Superia o czułości sto I S O, no co jest generalnie dosyć małe jak na dzisiejsze czasy. No i aparat, który wybrałem, to jest w zasadzie lustrzanka po moich rodzicach Nikon F pięćdziesiąt z nowiutkimi bateriami. I zaraz zobaczycie właśnie zdjęcia, jakie mi wyszły z tego aparatu. Kolorowe właśnie. Ja zakładam, że ta klisza no to ma z około z dwadzieścia lat, czy tam wtedy to osiemnaście była po terminie, bo moi rodzice z analogowej fotografii zrezygnowali w dwa tysiące czwartym roku, więc gdzieś koło tego może ta klisza być przeterminowana. Niestety pudełka nie mam, więc tego wam nie potwierdzę. Natomiast przyjrzcie się właśnie temu. Te pierwsze zdjęcia to są właśnie z tego aparatu i z na przełomie, robiłem je na przełomie kwietnia i lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak tylko powiem, że zostały one wywołane w takim laboratorium fotograficznym Relax Photo w Warszawie za kinem Relax właśnie. Ogółem większość z tych zdjęć ma taką żółtą poświatę, co wynika prawdopodobnie po prostu z wieku tych materiałów, że ten plastik już, już pożółkł. pożółkł.
Ogółem to jest moje ulubione zdjęcie, tak na koniec zostawiłem. Natomiast przejdźmy do drugiego aparatu, którego używałem. Absolutne gówno, które dostałem od mojej babci. Pra- też leżało pewnie z dwadzieścia lat yy, na jakiejś półce, ale po prostu yy, widać od razu różnicę po prostu w jakości wykonania tych dwóch aparatów, ponieważ to coś, mam wrażenie, że jest jakieś uszkodzone, bo ciągle się, za- ciągle się zacinał, co zresztą będzie widać na pierwszym zdjęciu, że tylko połowę klatki uchwycił tak naprawdę. Więc ja nie zamierzam z niego ani już ani razu z niego nie skorzystam, będzie dla mnie po prostu ozdobą w pokoju, a wolę się jednak trzymać porządnego sprzętu, no, japońskiej marki. Niestety to urządzenie ostrzy dopiero od dwóch metrów, co widać na większości zdjęć, natomiast podoba mi się bardziej niż na pierwszym pokazie slajdów ta barwa tych zdjęć, ponieważ one nie są takie zielonkawo-żółte, ale takie bardziej pomarańczowe. Oczywiście możecie wyrazić swoją opinię w komentarzach. No to przejdźmy do zdjęć.